Idzie, idzie jeż, jeż, ten kujący zwierz, zwierz. I nóżkami tup, tup, i pod listek siup, siup. Jeżu nasz, jeżu nasz, auć, igiełki ostre masz. Jeżu nasz, jeżu nasz, auć, igiełki ostre masz.
Idzie jeżyk, mały jeżyk, zaraz wejdzie za kołnierzyk. Idzie jeż, idzie jeż, może pokłuć też. Idzie jeżyk, mały jeżyk, zaraz wejdzie za kołnierzyk. Idzie jeż, idzie jeż, może pokłuć też.
Kolorowe listki z drzewa spaść nie chciały. Kolorowe listki na wietrze szumiały. Szu, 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 szumiały wesoło. Szu, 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 wirowały w koło. Wirujemy. Kolorowe listki bardzo się zmęczyły. Kolorowe listki z drzewa zeskoczyły. Hop, hop, tak sobie skakały. Hop, hop, w koło wirowały. Kolorowe listki spadły już na trawę. Kolorowe listki skończyły zabawę. Cicho sza, listki zasypiają. Cicho sza, oczka zamykają.